Panie Boże, który znasz moje serce lepiej, niż ja sam potrafię je pojąć, przychodzę dziś przed Twoje oblicze z pokorą i ufnością. Ty widzisz, jak bardzo zależy mi na tej rzeczy, którą gdzieś zagubiłem i jak wiele niepokoju noszę z powodu jej braku. Proszę Cię, pozwól mi teraz zwrócić się do świętego Antoniego, którego dałeś nam jako patrona tych, co szukają i pragną odnaleźć to, co utracone. Święty Antoni, Ty, który z miłością i cierpliwością wspierasz zagubionych, przyjmij moje wołanie. Wiem, że za Twoim wstawiennictwem wielu już odnalazło to, co wydawało się nie do odzyskania. Wierzę, że i w mojej sprawie nie odmówisz mi modlitwy. Ty znasz ból zagubienia, rozumiesz niepewność i rozproszenie, jakie teraz przeżywam. Pomóż mi, proszę, odzyskać spokój serca i jasność myśli. Wyproś u Boga, bym potrafił przypomnieć sobie, gdzie mogłem zostawić tę zgubioną rzecz. Niech mój umysł otworzy się na dobre podpowiedzi, a oczy niech dostrzegą to, co do tej pory było ukryte. Proszę Cię też, święty Antoni, jeśli moja własność trafiła w ręce innej osoby, wstaw się za nią przed Panem, oświeć jej sumienie, daj odwagę i pragnienie uczciwości, by mogła zwrócić to, co do mnie należy. Proszę, pomóż mi zachować cierpliwość i pokorę w tym poszukiwaniu. Niech ta sytuacja przypomina mi, że wszystko, co mam, jest darem z Bożej ręki, a nic na tym świecie nie trwa wiecznie poza Jego miłością. Ucz mnie wdzięczności za każdą małą rzecz, którą mogę na nowo odnaleźć. Święty Antoni, mój orędowniku, wypraszaj mi dar zaufania, że nawet to, co dziś zaginęło, może przysłużyć się większemu dobru. Jeśli taka jest wola Pana, niech odzyskanie tej zguby stanie się dla mnie znakiem Jego bliskości i troski. A jeśli inaczej postanowił, niech w moim sercu nie będzie gniewu ani smutku, lecz zgoda i pokój. Ty, który pomagasz w sprawach małych i wielkich, prowadź mnie, gdy błądzę, i przypominaj, że Bóg zawsze jest moim prawdziwym skarbem. Niech każda odnaleziona rzecz przypomina mi, jak wielka jest Jego hojność i jak niezawodne jest Twoje wstawiennictwo. Dziękuję Ci, święty Antoni, za Twoją obecność, za to, że mnie słuchasz i za to, że nie zostawiasz mojej prośby bez odpowiedzi. Chwała Panu, który działa przez Ciebie i umacnia moją nadzieję. Amen.